Jest, jest piękny. Widać piękny, mocny rzut. O, jest. Proszę. Piękny rzut. Leży, ładnie, pięknie leży. <laughs> Oho. Ma ponad trzy kilogramy. Do czterech, do czterech. No nie jest, nie jest długi, nie jest duży, ale mocny, ciężki. Stary byk. Stary. Kiedy on tu leży? Musimy się rozglądać za drugim. No ale ja go biorę. Biorę. Piękny. Biorę go. Biorę za drugim. Gdzie będzie drugi? Może być niedaleko, ale może być jeden koło drugiego może być, ale może być też i sto metrów, i pięćset, a może być kilometr. Chociaż tak ciężki nie powinien daleko. On nieraz nie, nieraz i lżejszy jest <clears throat> blisko jeden drugiego, a nieraz pójdzie kilka kilometrów. Tam jest śnieg, <clears throat> to będziemy patrzeć, gdzie on poszedł, gdzie on poszedł. Nie, ale chyba widzę, chyba <laughs> widzę drugiego. Jest i drugi. <laughs> A, ha, ha, ha. Do pary? Do pary. Ten jest lewy, prawy, teraz jest, proszę. A, ha, ha, ha. Aj, piękne, piękne, piękne. O, piękny. No nie ma, nie ma byków. Mało, mało już w Bieszczadach byków. Jeden na całą górę. Ale poszczęści się. Jest. Jest piękny. Jest. Jest. Bardzo ładny. Oho, ho. Śliczny. Dobra. Zrobimy teraz. Damy go tutaj. O, ale on tu musieli leży już chyba z tydzień. O, piękny, ten jeszcze ładniejszy. Oho, ho. Oho, ho. jeden, dwa, trzy, cztery, siedem, siedem, czternastak. Tamten ma koronę trzy. Trzy ma koronę. Ten ma koronę trzy.
A ten cztery. Oczniak. Nadoczniak upierak. Troszkę ukruszony w walce. Tak ładny, bo nieraz połamany ma. Ładny, ładny. No ładny, ładna para. Proszę. No ale koło ponad siedem kilo mają obydwa. Jest pięknie. Piękna para. Ponad siedem kilogramów mają. <laughs> Bardzo ładne. No to